Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja.
Tak działa GMP GUN. Dzisiaj odcinek taki inny niż zwykle, dlatego że poświęcony mechanikom bardziej samochodowym niż traktorowym, jak to zwykle bywało na moim kanale. Skąd to się wzięło? Otóż zdarzyło mi się kilka razy w życiu robić konserwację samochodu i używałem do tego celu takiego standardowego pistoletu, jaki można kupić na rynku za naprawdę niewielkie pieniądze. No i powiem tak, jakie pieniądze, taka jakość. No i jest to naprawdę byle co. On wprawdzie rozpyla, natomiast no ma szereg wad, które dla profesjonalnego użytku nie powinny mieć miejsca. Oczywiście jak ktoś robi przypadkiem od czasu do czasu, no to można sobie pozwolić na to, żeby nawet z takimi wadami pracować, z taką uciążliwością. Natomiast dla profesjonalistów to uważam, że ten pistolet po prostu się nie nadaje. Dlatego też pomyślałem o tym, żeby zrobić lepszy pistolet, dlatego że na rynku jest naprawdę ciężko znaleźć pistoletu takiego profesjonalnego do natryskiwania gęstych cieczy. No i dlatego właśnie zrobiłem własny pistolet. Za chwilę też pokażę, jak on funkcjonuje, w jaki sposób rozpyla, jakie są różnice. Pistolet wykonałem ze standardowego pistoletu do malowania, przy czym on miał zbiornik tego typu, czyli taki no całkiem fajny zbiornik, bo ma duży wlew, także nie ma żadnego problemu z wlewaniem cieczy do takiego zbiornika. Natomiast w standardowym pistolecie on no, jest założony dokładnie w tym samym miejscu, w którym jest ten zbiornik. I tutaj była tylko właśnie ta pokrywka zainstalowana, zamiast tej nakrętki to była ta pokrywka założona wyżej i w ten sposób mocowało się ten zbiornik do niego. Natomiast to, co jest wadą, to co wyeliminowało ten zbiornik do mojego zastosowania, to jest sposób zamykania. On jest tutaj zamykany tylko na trzy takie nity i obawiałem się, że jeżeli ja tutaj podam do tego zbiornika ciśnienie kilku barów, 3, 4, nawet 5 barów, no to wtedy może być tak, że na pewno dno zostanie wypchnięte, bo dno jest płaskie. Przy ciśnieniu kilku barów to takie płaskie dno od razu zostanie wypchnięte. I bałem się zerwania pokrywki właśnie z tych trzech nitów. Ścianka jest dosyć cienka. Średnica pokrywki jest 8 cm, powierzchnia około 50. Jeżeli przyjmiemy, że tutaj będzie 5 atmosfer ciśnienia, no to mamy 250 kg, które działa na tą pokrywkę. No i jestem przekonany, że nie byłoby to dobre rozwiązanie. Dlatego właśnie zrobiłem swój własny pojemnik na ciecz i pewnie zgadniecie, od czego jest ten pojemnik.
Bardzo proszę o ewentualne komentarze z pomysłami. Natomiast wytrzymuje on na pewno kilkanaście barów ciśnienia, także nie ma tu żadnego niebezpieczeństwa, że coś zostanie uszkodzone. Zamykany jest na gwint calowy. Tutaj jest zainstalowany o-ring, także wszystko jest uszczelniane, z zakręceniem nie ma żadnego problemu. No i teraz zrobimy sobie pierwsze testy. Ten pierwszy test będzie z wodą, zarówno na jednym, jak i na drugim pistolecie. Z wodą dlatego, że woda jest bardzo ekologiczna, nie brudzi i będzie dobrze też pewne rzeczy pokazać, także wady właśnie tego pistoletu na wodzie. Czyli mamy H2O, wlewamy do pistoletu. Zaczniemy może najpierw od tego. I teraz jeśli mówimy właśnie o materiałach, które są do konserwacji, to są materiały o dużej lepkości. I tutaj na pewno warto jest podkreślić to słowo lepkość, dlatego że jest to co innego niż gęstość. Jeśli mówimy o lepkości, to lepkość jest taką cechą materiałów do przeciwstawiania się ruchowi poszczególnych warstw cieczy pomiędzy sobą. Czyli jeżeli ta ciecz się między sobą ma przemieszczać, no to ciecze o dużej lepkości potrzebują większej siły do przemieszczania tych warstw, aniżeli ciecze o małej lepkości. W języku takim potocznym często stosowane jest słowo gęstość, ale gęstość to jest inne pojęcie. Gęstość oznacza ciężar właściwy, tak żeby było łatwiej może to zrozumieć. Jeśli porównamy sobie na przykład dwie ciecze, wodę i olej samochodowy, no to gęstość oleju samochodowego jest mniejsza, natomiast lepkość jest zdecydowanie większa niż wody. To tak dla porównania, żeby wiedzieć, co to jest lepkość, a co to jest gęstość. No i cóż, podłączamy teraz sprężarkę i zobaczymy pierwszy test. Sprężarka jest ustawiona na 3,5 bara. Widać to na tym małym manometrze. Na dużym mamy w tej chwili napompowane 7 barów. Mały jest ustawiony tak, to 3, powiedzmy około 3,5 bara pod 4. No i robimy test z tego pistoletu. Pierwsza sprawa, patrzymy, wciskamy. No pryska. Ten wypływ jest lekko taki pulsujący, ale to powiedzmy nie przeszkadza. Jest całkiem niezła mgiełka. Może to będzie lepszy wiatr.
Mgiełka, która wypada z pistoletu, wydaje się, że nie ma problemu. Oczywiście ciecz jest to małej lepkości. Ale popatrzcie teraz na taką sytuację, kiedy pracujemy, często odstawiamy pojemnik i ten pojemnik jest taki bardzo mało stabilny, on się bardzo łatwo przewraca. Jeśli się przewróci, to zobaczcie, że z niego leje się woda. I w tej chwili wycieka woda, to nie jest problem, natomiast jak wycieka już nam środek konserwujący, no to wtedy pojawia się problem. Ja właśnie raz miałem taki przypadek, kiedy mi się przewaliło i całkiem duża plama się rozlała, za czym zauważyłem, że to właśnie jest przewalone. I to był taki pierwszy sygnał, że ten pistolet nie jest dobry, ale to jeszcze nic. Popatrzcie taką sytuację, kiedy mamy wężyk i wkładamy ten wężyk do profilu. Może się zdarzyć, że tutaj natrafi na jakąś przeszkodę i ulegnie nam takiemu załamaniu. No dla wężyka to nic nie przeszkadza, ale co to znaczy dla pistoletu? Wciskam teraz spust. Popatrzcie. Jeśli go przekręciłem, to automatycznie przez ten otwór wypływa bardzo dużo ilość cieczy. No, może być taka sytuacja właśnie przy wykonywaniu takiej konserwacji, że gdzieś tam mamy niewygodnie, przekręcamy ten pistolet i przygina nam się wężyk, pojawia się ciśnienie i wyrzuca nam tutaj dużą ilość cieczy. Mało tego, zobaczcie, co się stało z dnem zbiornika. Dno zostało wypchnięte. No, ciśnienie nie jest jakoś wyjątkowo duże, jest 3,5 bara, no i tu dodatkowo jest otwór, którym nadmiar tego ciśnienia wypływał. Także w samym zbiorniku, no to nie wiem, może było tam 1 bar maksymalnie, a dno już zostało wypchnięte. No dobra, to jest jedna rzecz, kwestia wypływania przez ten otwór, który jest do odpowietrzania i on tutaj musi być, bo jeśli by ten otwór zatkać, albo gdyby go nie było, no to wtedy będzie taka sytuacja, że przestanie nam ciecz wypływać ze zbiornika, dlatego że ten pistolet działa na takiej zasadzie, że ciśnienie atmosferyczne, które wchodzi przez ten otwór, wypycha nam ciecz do pistoletu, wykorzystując tutaj różnicę ciśnień, jaka się pojawia właśnie pomiędzy zbiornikiem a tą dyszą, która tutaj jest taka, jest to zwężka Venturiego, powoduje jakby zasysanie tej cieczy, która jest w zbiorniku. No ale kontynuujemy nasze testy z zagięciem wężyka, czyli szukamy, widzicie? Czyli w takiej sytuacji, kiedy mamy zagięty wężyk, to widzieliście, że po jego rozprostowaniu bardzo duża ilość cieczy od razu jest wyrzucana w jednym miejscu. No to jest marnotrawstwo cieczy tej konserwującej zupełnie niepotrzebnie, bo nie o to nam chodzi, żeby w jednym miejscu wywalić 1/3 zbiornika, tylko żeby równomiernie pokryć od środka cały profil zamknięty. Także to też jest całkiem poważna wada. Kolejna wada to jest długość tego wężyka. Jeśli spojrzycie tutaj, to ten wężyk ma raptem 40 cm, jest to długość fabryczna i gdyby on był dłuższy, to pistolet przestanie podawać ciecz.
Dlatego że tutaj wtedy w wężyku pojawia się ciśnienie i różnica ciśnień pomiędzy właśnie ciśnieniem atmosferycznym w zbiorniku, a tutaj tym podciśnieniem, które występuje, ta różnica ciśnień jest na tyle mała już wtedy, że to ciśnienie atmosferyczne nie jest w stanie wypchnąć cieczy do wężyka. Ja to zrobię w ten sposób, że lekko tutaj go po prostu przycisnę ten wężyk i zobaczymy, jaka będzie różnica na wypływie. To lekkie przyciśnięcie symuluje długość wężyka, dlatego że czym dłuższy wężyk, tym większe opory przepływu, szczególnie właśnie przy cieczach lepkich. I takie przyciśnięcie będzie symulowało właśnie wydłużenie wężyka. Czyli mamy teraz tak normalnie, pryska nam. Jak przyciskam, widzicie wyraźnie, że jest zdecydowanie mniejsza ilość cieczy wypływającej ze zbiornika. Jeśli przycisnę jeszcze bardziej, powietrze wypływa, a ciecz praktycznie w bardzo niewielkiej ilości. Jeśli popuszczę, no to wtedy ona płynie normalnie, prawda? Oczywiście, gdybym ja tutaj dał dużo większe ciśnienie, nie te 3,5 bara, tylko powiedzmy 5 barów, no to wydajność tego pistoletu byłaby większa, ale też nie o to chodzi, żeby tutaj podawać nie wiadomo jakie ciśnienia. I też wtedy sprężarka ma duże zapotrzebowanie na powietrze, trzeba dużej sprężarki, żeby taką konserwację wykonywać. Dlatego też uznałem, że niestety ten pistolet nie jest dla mnie odpowiedni i kończymy test z wodą na tym pistolecie. Później zrobimy sobie jeszcze inne testy na cieczy o większej lepkości. A teraz to samo zrobimy z pistoletem, który jest w produkcji GMP GUN. Czyli też lejemy wodę. No i lecimy. Tu jak widzicie, wężyk jest dużo dłuższy. Tu praktycznie długość wężyka nie ma znaczenia, dlatego że w momencie, kiedy w zbiorniku jest ciśnienie 3,5 bara, to czy wężyk ma 30 cm, czy ma 2 metry, to naprawdę ten opór, który pojawia się w wężyku dla ciśnienia 3,5 bara, to jest żaden opór.
W tym pistolecie było całkiem inaczej, dlatego że tu było wykorzystywane jakby ciśnienie atmosferyczne do wypychania cieczy ze zbiornika. No i teraz cóż, no, robimy oprysk. Tutaj mamy jedną regulację, która była w normalnym pistolecie, ona była od regulacji strumienia. Strumień mógł być albo okrągły, koncentryczny, albo płaski. Natomiast w przypadku zastosowania tego pistoletu właśnie do konserwacji, to ta regulacja nie ma znaczenia. Powinien być przepływ powietrza otwarty na maksa, natomiast regulację wykonuje się tylko za pomocą tego spustu tutaj. To teraz już nie mogę, bo mam w tej chwili już zalany zbiornik, także robimy to na żywo. W momencie, kiedy lekko przyciskam spust, najpierw płynie samo powietrze i widzicie, że tutaj płynie tylko powietrze. Przy dalszym wciskaniu spustu pojawia nam się ciecz i popatrzcie, co robi GMP GUN w porównaniu z tamtym, prawda? Widzicie mgiełkę? Teraz jest na maksa wciśnięte i widać, że tej wody naprawdę pompuje całkiem dużo. No i cóż, zróbmy taki sam test jak tutaj, czyli test załamania wężyka. Wężyk jest złamany. Powietrze praktycznie nie płynie, tam minimalnie słychać, że płynie, ale minimalnie. No i cóż, odpuszczamy teraz, prawda? Nie ma żadnego problemu. Wyrzut cieczy jest normalnie taki sam jak w trakcie ciągłej pracy, czyli takie zagięcie wężyka nie ma żadnego wpływu. Dodatkowa jeszcze cecha taka bardzo pozytywna to jest średnica tego wężyka. Tutaj ta końcówka ma 12 mm. Wężyk musi być też o takiej średnicy, no te minimum 10 mm w środku przepływu, po to, żeby właśnie były tam jak najmniejsze opory. I też taki gruby wężyk nie zawsze nam w każdy otwór wejdzie. Czasami bywa tak, że w jakiś otwór po śrubce do profilu chcemy włożyć wężyk, także każdy milimetr średnicy, mniejszej średnicy takiego wężyka jest korzystny. No i tutaj zamiast tych 12 mm, które jest potrzebne, żeby włożyć tą końcówkę, mamy na tym wężyku 8 mm. Także to też jest znacząca różnica i znaczący plus dla GMP GUN. Także cóż więcej jeszcze można powiedzieć? No jeśli chodzi o te testy takie z wodą, to chyba tyle. Tu oczywiście można sobie swobodnie regulować od bardzo małej ilości, tak jak widzicie w tej chwili, do naprawdę dużej ilości cieczy, która wypływa przez dyszel. Oczywiście w tym pistolecie też jest możliwość regulacji, ale w przypadku stosowania cieczy o dużej lepkości, to praktycznie zawsze ja przynajmniej miałem ten pistolet ustawiony na maksa i on w tej chwili też jest ustawiony na maksa, tak jak widzicie.
I po prostu on ma tak małą wydajność przy lepkich cieczach, że tutaj musi być maksymalny przepływ ustawiony, żeby w ogóle do takiej konserwacji on się jako tako nadawał. No to był jeden test na wodzie, no ale powiecie, woda, ciecz o małej lepkości, to każdy w zasadzie pistolet jest w stanie ją rozpylić. Czyli zmienimy teraz środek i za chwilę robimy kolejne testy. Tak, to może wywołuje zdziwienie, ale wpadłem na taki pomysł, szukając cieczy właśnie do testów, żeby to była ciecz no taka, którą mogę rozpylić na świeżym powietrzu, na kostkę i nie będzie ona przeszkadzać, czyli taka, powiedziałbym, ekologiczna. No i wpadłem na pomysł, że użyję jogurtu. Wybrałem jogurt grecki, ponieważ jest to jogurt o dużej lepkości. Potocznie powiedzielibyśmy o dużej gęstości. Jak duża, to będzie widać tutaj, prawda? No, nawet te środki do konserwacji są o mniejszej lepkości niż ten jogurt. Dlatego właśnie wybrałem takie rozwiązanie. Nie wiem tylko, co moja żona, bo z lodówki znikł cały zapas jogurtu.
To ty dla tej głupoty marnujesz jogurty?
Czego się nie robi dla YouTube'a?
Nie wiem, czy ty nie, coś ci się nie porobiło.
Nie wiem, czy wiesz, że będziesz na ogólnopolskim kanale. Tak to właśnie bywa, nie? Męska głupota. No ale cóż, jedziemy. Ponieważ ten jogurt jest bardzo lepki, no to użyję sobie lejka, żeby można go było łatwiej wlać. No bo tu jest w ogóle problem, żeby go wlać do zbiornika. Także zobaczymy, czy w ogóle da się to rozpylić. Może tak. No tak jak widzicie, gęstość jest naprawdę duża. Zobaczymy, jak poradzi sobie ten pistolet z taką cieczą. No to oczywiście już stał nie będzie zupełnie, dlatego że to dno jest wypchnięte.
Ok. Mamy podpięty pistolet i patrzymy, jak to działa teraz na jogurcie greckim. No niestety ten pistolet nie działa w ogóle. O, coś idzie, idzie, idzie. Nie jest tak źle. Widzicie? Także przy gęstej cieczy to możliwości tego pistoletu już przy tak gęstej cieczy w zasadzie już się skończyły, bo on już minimalnie tu w stanie jest, widać, coś tam tryska, ale bardzo niewiele. A teraz zrobimy sobie ten test zagiętego węża i zobaczycie, co się stanie. Czyli w momencie, kiedy do zbiornika doszło ciśnienie, no to ciśnienie już jest w stanie wypchnąć ten jogurt i może normalnie być rozpryskiwany. No krótko mówiąc, ten pistolet w tych warunkach nie przeszedł testu. Po prostu ciecz dla niego okazała się zbyt lepka, nie jest w stanie takiej cieczy wypchnąć. No więc spróbujemy tą samą ciecz w drugim pistolecie. GMP GUN. Dobra. Troszkę jeszcze dołożymy z tego drugiego opakowania. Pokazuję właśnie Wam dokładnie, że jest to bardzo lepka ciecz, czyli taka trudna do rozpylenia. No i zobaczymy, jak się zachowa tutaj drugi pistolet.
No, mamy podłączony. I cóż, przystępujemy do próby rozpylania. No i chwila prawdy. Będzie, nie będzie. Ja na jogurcie tego jeszcze nie robiłem, także dla mnie to też jest nowe doświadczenie. No i przekonamy się. Pracowałem tym pistoletem już na środkach do konserwacji. Sprawdzał się jak najbardziej doskonale. Natomiast jogurt, no, może być wyzwaniem. Zobaczymy. Proszę bardzo. Widzicie? Świadczy to doskonale o tym, że pistolet świetnie radzi sobie nawet z cieczą o tak dużej lepkości. Nie ma żadnego problemu. Można oczywiście zmniejszyć. Tutaj popuszczając lekko spust, mamy w tej chwili mniejsze podanie. Jeżeli damy na maksa, to oczywiście jest więcej. W tej chwili spadło nam już też ciśnienie w samej sprężarce, także już jest trochę zmieniły się warunki, bo ciśnienie jest w tej chwili no, około 2 bary przy pompowaniu. Około 2 bary jest tylko, ale widzicie, że i tak, i tak spokojnie przy tych 2 barach ciśnienia można takie profile zabezpieczać bez żadnego problemu. Także myślę, że tutaj werdykt jest oczywisty na korzyść GMP Guna. No jestem naprawdę usatysfakcjonowany takim rozpylaniem tak lepkiej cieczy. I już na sam koniec pokażę Wam jeszcze, jak działa ten pistolet z cieczą do konserwacji. Tak, żeby nie było, że jestem mechanikiem od środków spożywczych, tylko także mechanikiem od samochodów, od ciągników, od innych wszelkich rzeczy. Teraz do zbiornika wlejemy trochę środka konserwującego, żeby zobaczyć, jak GMP GUN będzie rozpylał środek do konserwacji profili zamkniętych. Wlewamy, bo jest on zdecydowanie mniej lepki, aniżeli był jogurt. Także tutaj na pewno też to rozpylanie będzie znacznie prostsze. No pięknie nalałem. Ok.
Zamykamy i idziemy do natryskiwania. Jak widzicie, mam tutaj łyżkę od ostrówka, która posłuży nam za element, który zakonserwujemy od środka. No, nie po to, żeby była zakonserwowana, tylko po to, żeby zobaczyć, jak pistolet rozpyla środek do konserwacji profili. No, czyli mamy pistolet zalany środkiem do konserwacji profili i patrzymy, jak to działa już tak profesjonalnie na właściwym środku. Najpierw puszczamy samo powietrze lekko i teraz dodajemy lekko spustem, żeby zobaczyć, co się będzie działo. Proszę bardzo. Wygląda to w ten sposób. Teraz, żeby oczyścić wężyk, co też jest taką dodatkową cechą, bo w tamtym pistolecie to się nie da zrobić, a tutaj możemy oczyścić wężyk w ten sposób, że właśnie lekko przyciskamy i teraz wydmuchujemy tylko te resztki, które były z wężyka, a tutaj widać, że już nowy towar, że tak powiem, nie napływa do wężyka, dlatego że tam iglica nie otwiera otworu, a jedynie otwiera sam wpust powietrza. Wyraźnie widać, że pomimo, że leci powietrze, to tutaj nie leci, w tym miejscu nie leci w żaden sposób już ciecz do rozpryskiwania. Czy też dodatkowo można sobie po skończonej pracy, czy po części pracy taki wężyk oczyścić, po to, żeby z wężyka nic nie kapało, nie wylatywało, co w tamtym pistolecie po prostu też nie jest możliwe. Także polecam takie przeróbki, polecam takie pistolety. Praca jest naprawdę o wiele bardziej przyjemna.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.